Siemandero małolaty. <laughs> Nie, witam Was bardzo serdecznie, kochane dzieci Boże, umiłowane w Chrystusie Panu. I pozwólcie, że podzielę się z Wami takim krótkim, krótką refleksją. Byłem teraz na adoracji. Sobie rozważałem pokorę, pychę, o co tu wszystkim chodzi. Czytając Pismo Święte, zawsze sobie biorę do plecaka Słowo Boże. Kocham czytać to Słowo, rozkoszować się tym Słowem w obecności Najświętszego Sakramentu, Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Proszę Go o światło, gdy czytam, żeby pomagał mi zrozumieć. I kochani, tak sobie pomyślałem, zobaczcie, co to jest ta pokora i co to jest ta pycha. Zobaczcie, w Słowie Bożym czytamy: Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym daje łaskę. I jak możemy, kochani, wzrastać w pokorze? Pokorze serca, bo to tak naprawdę się zaczyna wszystko od serca. Wszystko się zaczyna od serca. Pan Jezus powiedział do nas, że beze mnie nic dobrego uczynić nie możecie. I to jest też piękne, kochani, że jeżeli coś robimy, to musimy też patrzeć na nasze serce, na nasze odruchy, jeżeli nas chwalą, jak my reagujemy na to. I Słowo też Boże mówi nam, kochani, że co masz, czego byś nie otrzymał. A jeśli otrzymałeś, dlaczego chełpisz się, jakby to było twoje? Mi się wydaje, że właśnie jak cokolwiek czynimy dobrego, ale też Słowo Boże mówi nam, że Bóg w was jest sprawcą chcenia i działania zgodnie z Jego wolą. I tak naprawdę my tylko spełniamy Jego pragnienia Boga, czy, czyniąc dobrze, prawda? I nie powinniśmy tym się chlubić, gdyż On jest sprawcą w nas chcenia, prawda? Chcenia, daje nam pragnienia swoje, nie nasze. I wszyscy ludzie, którzy czynią dobrze, tak naprawdę wszystko czynią z natchnienia Bożego. Może niektórzy o tym tylko nie wiedzą. Jeżeli człowiek zna siebie, naprawdę, jeżeli przyjrzał się sobie, że jest samą nędzą, naprawdę, tylko bez żadnego jakiegoś takiego mówienia tylko słowami o nędza, że jestem nędza, tylko naprawdę, jeżeli człowiek uzna w sobie naprawdę, że jest bardzo zależny od Boga, że nic sam z siebie nie potrafi uczynić dobrego, że jest grzeszną naturę ma, że jest skłonny do grzechu, to naprawdę będzie wzrastała w nas pokora. Będziemy ludźmi pokornymi, pokornego serca. Jak jest piękna modlitwa. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serce moje według serca Twego. Sam Pan do nas mówi, że uczcie się ode mnie, uczcie się ode mnie, od Jezusa się ucz, bo jestem cichy i pokornego serca. Pokora to jest cały czas myśl o tym, że jest się zależnym od Boga. Że cokolwiek chcemy dobrego czynić, to musimy być świadomi tego, że On jest inspiracją tego. Musimy prosić Go, cały czas być wszczepieni w Jego serce święte, karmić się Jego ciałem, zobaczcie. On przychodzi do nas z całym swoim bóstwem. Bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Kto mnie spożywa, będzie trwał przeze mnie. Ja będę trwał w nim, a on we mnie. Tylko pokora się bierze z takiego uniżenia, z takiej świadomości, że jest się człowiekiem ułomnym, słabym, skłonnym do grzechu. Dlatego pokora, jeżeli człowiek pokorny uzna swoją słabość, grzeszność, zależność od Boga, to będzie cały czas prosił Boga o pomoc. W pokorze serca właśnie Bóg patrzy właśnie, no Bóg się sprzeciwia pysznym, tak, tak Słowo Boże mówi. Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Już z daleka Bóg widzi pyszałka. A pycha, właśnie, jak reagujesz, jak reagujesz, kochana siostro, bracie, jak, jak ja reaguję, jeżeli mnie chwalą, jak reaguje moje serce, czy chlubię się tym, czy moje ego się pompuje, czy też wręcz przeciwnie, wszystko dodaję Bogu chwałę, bo wiem, że On jest sprawcą tego. Jeżeli ktoś cię chwali, siostro, bracie, coś zrobiłaś, zrobiłeś dobrego, to pamiętaj, że to jest tylko wszystko i wyłącznie z łaski Bożej. To jest wielka, ogromna pomoc. I człowiek się nie pyszni, bo co masz, czego byś nie otrzymał? Co masz, czego byś nie otrzymał? Pokora rodzi, pokora rodzi wielki, wielki pokój serca. Człowiek pokorny zawsze będzie miał pokój serca. Nawet i w różnego rodzaju trudnościach, przeciwnościach, zawsze będzie miał pokój serca, bo zawsze mówi: bądź wola Twoja. I mówi to świadomie, z miłością, z oddaniem, bo kocha Jezusa, wie, kim jest Jezus. I zawsze będzie miał pokorne serce, będzie z całym sercem wołał w modlitwie: bądź wola Twoja, Panie. Niech się wypełni w moim życiu Twoja święta wola, nie moja.
I zawsze w pokorze serca oczekiwać Jego pomocy, ufając Mu, bo jest dobry, bo miłosierny, bo Jego łaska trwa na wieki, z pokolenia na pokolenie. To jest piękne, kochani. A człowiek pyszny zawsze się będzie chlubił tym, co czyni. Tak naprawdę, no, wystarczy poznać ser- po sercu, jak reagujesz, jak reagujesz. Chełpisz się, nadymasz się dobrymi czynami, przypisujesz je sobie. Właśnie, kochani. Chwała ludzka szybko przemija, pamiętajcie. W Księdze Koheleta czytamy marność nad marnościami i wszystko marność, wszystko jest marnością, kochani. Wszystkie zaszczyty tego świata ludzie gonią za zaszczytami, od zaszczytu do zaszczytu, jakieś nakręcają się, wpadają w samouwielbienie, jakieś miłość własna. To jest takie zgubne, kochani, naprawdę. I tu pycha się nadyma, nadyma się pycha. A tak człowiek pokorny, pokorny sercem, nie wywyższa się nad innych, wie sam siebie, kim jest, wszystkich ceni, we wszystkim dopatruje się jakiś do, jakiegoś dobra. Nikim, nik, nikogo nie przekreśla, gdyż zważa na słowa Pana. Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. To jest, kochani, prawda. Dlatego do, poko- do pokory dochodzimy bez przerwy każdego dnia, żeby się zgodzić na taką, że naprawdę bez Boga nic nie potrafimy. Wszystko, co masz, wszystko, co masz dobrego w sobie, talenty, urodę może, wszystko jest od Boga. To jest taki wielki talent, taki dar. To jest piękne. Wszyscy jesteśmy w oczach Boga cenni. Yy. No pycha rodzi złe owoce, zgorzkniałość, frustrację jakąś, nerwowość, drażliwość, niezdrową rywalizację, zazdrość. Ludzie pyszni szybko wpadają w gniew, jak coś nie idzie po ich myśli. Myślą, że ech, takie to właśnie są buty, kochani. Także zaszczyty takie jakieś, nie wiem, są mało istotne w oczach Boga tak naprawdę. Bóg patrzy na serce, pamiętajcie. Bądźcie dobrzy dla innych ludzi, szczególnie dla tych, Którzy nic wam nie mogą uczynić dobrego na przykład, którzy nie mogą nic wam dać. Jezus mówi, że cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych moich braci, mnieście uczynili. I na sądzie ostatecznym będzie ci to poczytane. Słowo Boże mówi, nie, że oddzieli kozłów od, od jednych od drugich, nie, że będzie, że powie do tych, którzy byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem w więzieniu, a odwiedziliście mnie. Byłem chory, a przyszliście do mnie. Powiedzą, Panie, Panie, kiedyż my Cię widzieli takim? No właśnie, Jezus powie, że cokolwiek uczyniliście jednemu z moich braci, mnieście uczynili. I to jest piękne, kochani, że pokora rodzi coś takiego, przynajmniej ja tak mogę z doświadczenia powiedzieć, że ja, jeżeli z kimś rozmawiam, osobę, którą Bóg stawia na mojej drodze każdego dnia, zawsze tak, taki wyrobiłem sobie taki nawyk w sercu, że mam na uwadze, że w tym człowieku żyje Chrystus. Obecny Bóg. Może ten człowiek o tym nie wie, ale w, ka- każdego człowieka Bóg kocha. I zawsze staram się mieć świadomość, łagodnie z nim rozmawiać, z tym człowiekiem, starać się dostrzegać, dostrzegać jego zalety, rozmawiać z nim, eksponować to na zewnątrz, przypominać mu o tym, żeby nie skupiał się tylko na jakichś swoich y, złych rzeczach, bo każdy z nas przecież grzeszy, każdy z nas zmaga się ze swoimi, każdego dnia jesteśmy kuszeni, każdego dnia jeszcze gorzej jesteśmy kuszeni, bo chcemy zbliżyć się do Pana. Święci mówili, no, że ktoś, kto nie jest kuszony, powinien się bardzo mocno nad tym zastanowić. No bo tak naprawdę no, demony wiedzą, że ten człowiek żyje w jakimś szambie i już nie potrzebują tej czy tamtego kusić, prawda? No bo już człowiek żyje. Żyje w grzechach, w grzesznym życiu, w jakichś cudzołóstwach. No w szambie po prostu, no nie chcę mi się w to wchodzić, no ale Pan Jezus ostrzega nas, kochani, no. To nie są żarty naprawdę, to nie są moje słowa, no. Jeżeli mówi do nas Pan Jezus, że jest takie miejsce, no, że będzie płacz i zgrzytanie zębów. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, ale duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle na wieki, gdzie robak ich nie umiera i ogień jest nieugaszony. To jest, nie są, nie są moje słowa, kochani, dlatego pokora, pokora i jeszcze raz pokora. Co masz, czego byś nie otrzymał? A jeśli masz, dlaczego chełpisz się, jakby to było twoje?
Miłość, miłość jest najpiękniejszą cnotą, dlatego ja każdego dnia staram się kochać człowieka i proszę Jezusa, no idę z samego rana na Eucharystię, przyjmuję Go, bo wiem, że bez Niego by było mi ciężko w życiu, ciężko mi było mi kochać, ciężko by mi było myśleć dobrze, a wiem, że On mi w tym pomaga. I bez Niego bym zginął, kochani, wróciłbym do starego życia. A tak walczę, walczę, żeby nie grzeszyć. Jest trudno czasami, ale wiem, że On mi pomaga, bo Go proszę, kochani, bo Go proszę. On jest Bogiem, On jest wszechmogący, On jest miłosierny. Wiem, że nigdy mi jakby, yy, nigdy się nie zawiodłem na Nim. Zawsze ufam Mu całym sercem. I tak jak napisałem na Facebooku właśnie, że modlitwa jest lepsza niż narzekanie. Modlitwa jest najwspanialszym darem, jaki możemy. Bez modlitwy, kochani, Bóg bez modlitwy może żyć, ale my nie możemy żyć bez modlitwy, bez Boga, bez Eucharystii, bez, bez modlitwy różańcowej, która daje wielkie ukojenie. Wielkie ukojenie daje modlitwa różańcowa, wielki pokój. Człowiek może dobrze czynić, bo wie, że Bóg w nim mieszka. I prosi Boga: Boże, pomóż mi dobrze czynić, Panie. Pomóż mi dobrze czynić temu człowiekowi. Pięknie kiedyś powiedział arcybiskup Fulton Sheen, że człowiek pokorny jest w stanie przymknąć oko na błędy innych, na wady innych, ponieważ wie, że sam ma ich tak wiele. Sam ma ich tak wiele właśnie. Belki nie dostrzegamy, a szukamy tylko źdźbła wokół siostry, brata, zamiast kochać ich. Sami jesteśmy przecież słabi, ułomni. Człowiek pyszny zawsze jest skłonny do jakiejś krytyki, do krytykanstwa, do ducha, jakiś taki ducha takiego oskarżania, zły duch oskarżania, ciągle tylko oskarża innych. Warto się pochylić nad tym, zastanowić się dzisiaj, jaki duch we mnie jest. Czy duch Boży? Czy duch Boży we mnie mieszka? Duch spokoju, duch miłości, duch radości. Owocem zaś ducha co jest, kochana siostro, bracie? Miłość, radość, pokój, cierpliwość, łagodność, dobroć, opanowanie, uprzejmość, wierność. Miłość nie zazdrości, kochani. Miłość nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie unosi się gniewem. Wszystko przetrzyma miłość, bo Chrystus jest miłością, uczy nas. Dlatego naśladuj, siostro, bracie, Chrystusa, który kocha człowieka, przebacza człowiekowi. Nie ma względu na osoby, każdego będzie sądził wedle uczynków. Także, kochana siostro, bracie, pamiętaj, że wszystko jest łaską. Wszystko jest łaską.
Bądź pokorna, pokorny, pomagaj innym, módl się za innych. Będzie dobrze, kochana siostrzyczko, braciszku. Ściskam Cię mocno. Życzę Ci miłego dnia. Niech dobry Bóg uświęca Twoje życie, Twoją rodzinę, Twoje serce. Niech obdarzy Cię pokojem i niech prowadzi Cię drogą do zbawienia. Pamiętaj o sakramentach, to jest najważniejsze. To Ci będzie dawało siłę, Eucharystia, modlitwa różańcowa, czytanie Pisma Świętego i kochanie człowieka, tak jak kochasz Jezusa. Pamiętaj, że w każdym człowieku żyje Chrystus i cokolwiek uczyniłeś, uczyniłeś, uczyniłaś jednemu z moich braci, temu najmniejszemu, mnieście uczynili, mówi Jezus. Pokój i dobro, kochani. Amen.